No witajcie kochani, witajcie. Witam serdecznie wszystkich moich kochanych klientów i osoby, które mnie nie znają. Wróżka Aniela pozdrawia. Właśnie przed chwilą miałam transmisję na mojej grupie Zakątek Aniołów. Zapraszam serdecznie dla tych osób, które do mnie piszą, ponieważ zamiast każdemu osobno odpowiadać na wiadomość, jak poradzić sobie z trudnymi, bym powiedziała w cudzysłowiu, emocjami takimi jak strach czy lęk, zapraszam na transmisję na mojej grupie. Nagrałam dla Was transmisję, gdzie odpowiedziałam, w jaki sposób poradzić sobie. Każdy człowiek doświadcza takich uczuć, każdy człowiek doświadcza e, takiej energii. No, jesteśmy też, e, jesteśmy ludźmi i doświadczamy różnych emocji w naszym życiu, dlatego, e, dlatego, mm, dlatego nagrałam dla Was właśnie tą transmisję, gdzie ja się dzielę własnymi doświadczeniami, gdzie ja się dzielę własnymi takimi doświadczeniami i też daję Wam, daję Wam możliwości spróbowania, spróbowania troszeczkę inaczej zarządzania własnym lękiem, zarządzania własnymi z pozoru trudnymi uczuciami, ale które są częścią nas. A tymczasem wybrałam dla Was przepiękne trzy karty anielskie, nawet nie wiem sama, co jest przed nimi. Zadajcie sobie pytanko, zadajcie sobie pytanie i zobaczymy, co wyjdzie. Mamy trzy przepiękne kamienie, mamy przepiękny larimar, mamy przepiękny kryształ górski, mamy przepiękny ametyst i zobaczmy, co tutaj mają anioły do przekazania, jaka jest odpowiedź na Wasze wewnętrzne pytanie, jaka jest odpowiedź na Waszą siłę. Spójrzmy sobie, larimar. Otwieramy kartę i mamy cudowną energię przemiany Archanioła Zadkiela. Cudowna energia przemiany, która promieniuje i która odkrywa coraz większe potencjały w Tobie, która poszerza Twoją duszę, która pozwala w pewien sposób wydobyć to, co jest najpiękniejsze. Odpowiedź jest tak, wszystko wyjdzie, tylko trzeba czasu. Odpowiedź jest jak najbardziej pozytywna. Jesteś otulona właśnie siłą, światłem, mocą, miłością i poszerzają się w Tobie coraz nowe drogi, coraz nowe drogi właśnie siły, spokoju i mocy. Takie otrzymałam przesłanie dotyczące tej karty. Jeżeli wybrałeś kryształ górski, spójrzmy sobie, mamy Archanioła Raziela.
Siła intuicji, siła przemiany. Tam, zagłębiając się w sobie, wydobywasz to, co jest najpiękniejsze. Zagłębiając się w sobie, odnajdujesz pytanie, odnajdujesz odpowiedź na Twoje pytanie. Tutaj właśnie Twoje głębie są niezmierzone. Twoje głębie są niezmierzone i Twoja głębia zalewa Ciebie nie tylko spokojem, nie tylko taką miłością, ale też niesamowitą energią wsparcia. Tutaj odpowiedź jest taka właśnie, mamy Raziela. Raziel zawsze spełnia nasze życzenia. Podchodzi w takim świecie intuicyjnym, niesamowity orb, niesamowita energia, ale też daje odpowiedź bardzo prostą. Spokojnie podejdź do siebie. Zobacz, jak aniołowie czy opiekunowie duchowi mówią poprzez Twój głos intuicji, poprzez sny, poprzez działania. Daj sobie czas, daj sobie czas poczucia tego, co jest najważniejsze. Daj sobie czas i zobaczysz, że poprzez znak znajdzie się odpowiedź, znajdzie się rozwiązanie. Jeżeli wybrałeś trzecią kartę, tutaj ametyst, przepiękny, no proszę. Cudowna energia, wspaniała, Gabriel. Gabriel, spokój. Niesamowita energia góry, spokoju, tych wyższych energii, które budzą nas każdego dnia, które dają nam niesamowitą siłę i które dają wytchnienie. Ten przepiękny ptak jest znakiem spełnienia Twoich marzeń, powiedzenia, że wszystko będzie dobrze, że wszystko się dobrze potoczy, że wszystko tutaj się ułoży. Napełnij się spokojem. Zobacz na tą kartę, zobacz na energetykę tej karty, napełnij się spokojem, napełnij się taką otuchą, napełnij się mocą. Przepiękna karta, przepiękne brzmienie tej karty, więc jakby zabierz ją sobie, ten orb i tą energię dzisiaj właśnie ze sobą. Zapraszam Was serdecznie na Facebooku, znajdziesz mnie jako Wróżka Anila, możesz zadać pytanko. Koszt pytania sto pięć funtów. Możesz też umówić się na sesję. Wtedy łączę się z Twoją energią, przekazuję Ci, co ja widzę, jakie mam wizje, co do Ciebie nadchodzi. Możesz oczywiście też zadawać pytanka. Ściskam Was serdecznie i dziękuję za wszystkie dobre wiadomości i ściskam. Zapraszam Was do mojej grupy Zakątek Aniołów.